Jest ciężko, bo tam nie ma pracy, nie ma z czego żyć. Do pracy nie przyjmują, tylko jak będziesz miał skończone 8 klas i jeszcze studii, tam trzeba jechać, do studii trzeba być pieniędzy, żeby dać, żeby studiować. I nie ma z czego żyć w Rumunii. Po prostu dlatego tu przyjechaliśmy, bo jest lepiej i dla nas, i dla dzieci.
Chodziłam do szkoły, miałam dwie klasy. I było ciężko. Nie miałam buty, nie miałam ubrania do szkoły. Nie miałam pieniądza ani na kanapkę do szkoły. Bardzo strasznie było. Moi rodzice nie pracowali, tylko moja matka pracowała do marchewki albo do ziemniaki. Ona dostała 30 zł za dzień.
Już ja w Polsce przebywam od kiedy miałem 6 lat. I najwięcej przebywałem tu w Gdańsku. Prawie już mam 28 lat, to prawie już 20 lat tu w Polsce. I najwięcej tu w Gdańsku. Już jest w Gdańsku, mam tu prawie 15 lat. Czworo dzieci mam tu urodzone.
Polska to jest, nie wiem, to tutaj rozumiemy trochę języku polskiego, a tak jak idziemy gdzie indziej, to nie rozumiemy nic. Bo nie umiemy ani angielski, ani niemiecki, ani po rusku nic nie rozumiemy. Po polsku rozumiemy, bo tu prawie się urodziliśmy.
Nawet Polaki nie chcą Rumunii do pracy, bo cały czas też szukam pracy na urzędu pracy, tam idę tam na terminie cały czas, bo ja mam, wiesz, takie dokumenty i ja też szukam pracy i kiedy on słyszy od Rumun, mówi, że nie chce Rumun do pracy. Ja też sprzedam róży.
Tak.
No.
To jak sprzedaję róże, to tak, tak. Oni ludzie nie chcą róży. Jak kupisz róża tam 4-5 zł,
Ale po prostu tak zrobimy dziennie 20-30 zł, które możemy żyć na dzień, nie?
to żeby starczy na jedzenie.
Co mi się, że ja <laughs> nie znajdę pracy? Jak mi się podoba, jak ludzie widzą, że ja siedzę do ulicy, jak ja wyglądam, te ludzi, nie? Jak on widzi, że ja jestem taką człowiek, żeby może pracuje, a siedzę do ulicy tak, żeby żebram i ludzie patrzą dla mnie, że ja wiem, co oni gadają, że rozumiem bardzo dobrze po polsku, nie? I on mówi, patrz, jak on siedzi, żeby żebra. I tego. A ja jak się czuję? Jak tego mówisz, o Jezus, widzisz? A jak nie znajdę pracy, tydzień, 2 tygodnie się tego, może obligatoryjnie, żeby siedzieć do ulicy, żeby zrobić coś. Że życie chce, do jedzenia, tego, tego, tego. Ja może zostaję 2 dni, 3 dni, żeby nie jest, nie? A dziecko jak śpi i odburzy się, od razu chce trochę chleba albo coś do jedzenia. A skąd? I dlatego ja jadę codziennie po miastu i szukam pracy, nie?
Ja wiem, że każdy, no, jak się mówi, nie, to każdy się urodzi, gdzie się urodzi, nie? Bo to wiesz, ja Rumun, to nie moja wina, że my jesteśmy w Rumunii, że urodził mi mama w Rumunii, nie? Że nie jestem Polak albo nie jestem... Poza tym to Polacy czemu idą za granicę do roboty, nie? My też przyjeżdżamy tutaj, bo nie ma czego żyć u nas. Jak i Polacy idą do Niemiec, idą do Anglii, idą gdzie indziej, bo lepiej im tam jechać pracować, nie? To i my tak przyjeżdżamy tutaj do Polski, nie? Żeby żyć z czegoś, nie? Żeby z czego żyć. To u mnie też się zdarzało po targi, jak jadę, nie? I mówią, tutaj nie masz miejsca, bo jesteś Rumun. A co to moja wina, że jestem Rumun? Nie moja wina. To się zdarzają, takie sprawy się zdarzają. Ale niektórzy ludzie rozumieją, którzy też wjeżdżają za granicę, na przykład Polacy też wjeżdżają za granicę. To nie, że Polska to jest Polska i zamykana, że nikt nie idzie za granicę, nie? To idą też za granicę do pracy, do Anglii, znalazłem ich w Francji, wszędzie, nie? Polacy idą do pracy. To do nich też się tak pierdolają te, nie, przepraszam, że tak mówię, nie? Te z tego kraju. To każdy żyje jak może.
Woda nie ma. Kibli nie ma. Nie ma. Prąd też nie ma. My tu żyjemy jak możemy, nie? I oprócz tego, opieka społeczna nas tu przyjedzie. Bierzemy was dzieci w domu dziecka, bo nie macie warunków, bo nie macie tu. No tak jak my do nich się wracaliśmy i chcieliśmy pomóc od nich, to nie pomagali. Dlaczego? Bo nie chcieli. A żeby zwiswają, żeby nam dzieci zabrają, to przyjdą od razu. A jak my do nich jedziemy, żeby pomóc nam dali o wody, o prądu, o tak dalej, to nie dadzą.
Ja znajdę jedną pracę, mechanik jestem. Dom chcę, żeby wynajęcie, szukam dom do wynajęcia. Nie taki dom duży, no ja nie mam co zrobić z tym domem. Chcę taki dom normalny, mały, żeby nic nie zapłacić tak dużo, żeby starczy nas pieniądze.
Żeby kupić ubranie do dzieci, żeby miał jedzenie, żeby miał to wszystko, nie? Ale po co mi taki dom duży i tego, i tego, i tego? Nie mam co zrobić z tego. Ja chcę taką, żeby pracuję, żeby miał taki dom normalny, żeby żyć tak jak wszyscy ludzie, żeby nie widzę jutro albo pojutro znowu moja żona, żeby brać tego dziecko i żeby jedzie do ulicy, żeby żebra. Nie chcę tego. Chcę, żeby pracuje tak normalnie.